Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś pokazałem e, kilka, kilkanaście, e, kilka w zasadzie można powiedzieć, najnowszych sneak peeków e, z Polish Car Driving. To, co teraz widzicie na ekranie, to jest, moi drodzy, tutorial do trackera. E, znaczy trackera do pracy taksi. Nie trackera, tylko taksi. Do trackera też będzie coś. E, Jeszcze przed y, filmem chciałbym powiedzieć, y, zachęcić do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę, y, no bo jednak ostatnio no, z kanałem się nie dzieje zbyt dobrze, więc zapraszam do subskrypcji, łapki w górę zostawiajcie, a my zaczynamy. No i na pierwszym zdjęciu jest, moi drodzy, tutorial do trackera. I, i jesteś trackera, taksi. Z racji, że system będzie skomplikowany, nie może obejść się oczywiście bez tutoriala. No i tutaj widzimy tutorial. W momencie, w którym wsiądzie do nas pasażer, mm, należy wcisnąć przycisk, tutaj strzałeczkę na taksometrze i pewnie rozpoczyna nam się kurs. Wybiera nam się opcja, będą napisy, będzie pewnie jakaś animacja kamery. No i, i tak to wygląda. Przechodzimy, myślę, dalej. A na kolejnym zdjęciu, moi drodzy, jest tutorial też, ale mamy terminal. No i jeśli, jeżeli źle wpiszemy, możemy wyzerować kwotę przy użyciu czerwonego przycisku. No i elegancko mamy zaznaczony, mamy terminal, więc myślę, że ta kamera faktycznie będzie się zmieniać. Jest gałka biegów, ona się dziwnie duża wydaje w porównaniu z tym terminalem. Wydaje mi się, że w rzeczywistości gałka no nie jest aż tak duża, ale może tutaj się tylko wydaje. No naprawdę wysokiej jakości terminal płatniczy. No i będziemy pewnie wpisywać kwotę, no a później klient będzie za nią płacił, będziemy dostawać powiadomienie, że klient kupił, więc no tak to wygląda. Yy, no tutorial to pewnie na shortsie mogliście zobaczyć, więc lecimy dalej, bo mamy ciekawe rzeczy. Teraz, widzowie, coś z sugestii, ponieważ sugestia dotycząca, yy, dotycząca, moi drodzy, stacji paliw na obszarze trackera. Pewnie będą nieco niższe ceny. No i coś takiego naprawdę super wygląda. Jest tutaj spawn, a za spawnem kawałek, tutaj dwie lampy jeszcze są, więc naprawdę super to wygląda. W miarę okej, taka rzecz. No myślę nawet fajnie. No wygląda spoko. Myślę, że jest yy, super. No wygląda naprawdę okej.
Nie mam według mnie, nie mam żadnych zastrzeżeń. To jest, moi drodzy, właśnie stacja paliw yy, dla trackera. A co do tej stacji, to jeszcze mamy jedno zdjęcie. Takie zdjęcie, na którym widzimy stację Microfuel. Jestem ciekawy, czy tu też będziemy mogli wpisać sobie witaj w systemie, więc czy tutaj też będziemy mogli tankować. Pewnie ciekawy jestem też systemu tankowania, bo myślę, że może tutaj być wykombinowane coś ciekawego z tym. A co do jeszcze jednej rzeczy, to mam nadzieję, że zostanie dodana, moi drodzy, dostawa trackera tutaj. Po prostu podjeżdżamy i ładujemy z ciężarówki, nie wiem, ale chciałbym, żeby można było z ciężarówki wyładować sobie paliwo z jakiejś tam innej miejscowości i przywieźć i tutaj właśnie do tej firmy, tutaj do Microfuel dostarczyć przyczepę z paliwem, żeby, no wiecie, no paliwo, no pa-, stacja paliw potrzebuje paliwa, no więc fajna rzecz, liczę, że jednak będzie taka opcja. Mm, no myślę, że będzie to fajnie wyglądać. No, bardzo ciekawa rzecz. Mam nadzieję, że tu też coś będzie z tym ciekawego, że można będzie podnieść na przykład to do tankowania, ten pistolet, wsadzić go do baku w ciężarówce i normalnie zalać paliwko. A ostatnie zdjęcie, bo mam film jeszcze, dotyczy, moi drodzy, ym, dotyczy to pracy, pomocy drogowej, w sensie, że będziemy robić questy, można powiedzieć, za które będzie można dostać kaskę. E, questy i mamy dotyczące tych questów, czy tam pomocy właśnie drogowej takiej mini. Mamy coś takiego, anioł dróg, tak, no, aniel, dróg anioł, no, anioł dróg powiedzmy. No i prze, pomóż, pomogłeś pięciu e, ludziom, e, kierowcom z, z pojazdem, no wiecie, anioł dróg, no bo że będziemy pomagać, no nie umiem bardzo jakoś w angielski, więc przechodzimy do filmu. A na filmie, moi drodzy, widzimy, yy, ja sobie wrzucę tutaj w pełny ekran, żeby nic tu nie zasłaniało. No i widzimy, moi drodzy, yy, ruch A I tu jadący. Nie widzimy, widzimy jednego bota, który idzie tutaj przez przejście dla pieszych, więc fajnie on sobie tu idzie. On idzie, moi drodzy, do Biedronki, wygląda na to, tu sobie idzie bot, a tutaj, więc cofniemy, będziemy sobie cofać to nagranie. Yy, a Max teraz ustawia, moi drodzy, part, czyli element, to chyba jest part w Roblox Studio, który jest tylko tymczasowym elementem jako blokada drogi, więc bierze i stawia coś i jak jest jakiś element, to, moi drodzy, zobaczcie, bot się zatrzymuje przy skrzyżowaniu, a kolejną rzeczą jest to, że ten bot zatrzymał się, moi drodzy, przed yy, Przed przejściem dla pieszych, co jest super rzeczą moim zdaniem. Tu jedzie kolejne auto, kolejne auto jedzie i tu też stoi teraz element i zobaczcie, bo dojeżdża do skrzyżowania i, ten, i on się zatrzymuje. To samo ten tu za skrzyżowaniem się zatrzymuje, ten bot się zatrzymał wtedy przed przejściem dla pieszych, więc naprawdę super rzecz. I jedzie sobie dalej boty. No i ten jedzie sobie prosto, ten jedzie tu. Jeszcze raz obejrzyjmy. Obejrzyjmy, halo. Jeszcze zobaczmy, czy tu nigdzie nie ma jeszcze botów żadnych, widzowie. Patrzcie. No i tu nie widzę żadnych botów na chodniku. Jedyne co widzę, że tutaj bot i przeszedł przez sobie przez przejście. Tam jedzie jakiś pociąg, moi drodzy. I widać od razu też kolejną rzecz tutaj na tym zdjęciu. Tu jedzie sobie autobus, bot, jakby ktoś pytał. I zobaczcie tam dalej. Tam jest lekko chyba zmodernizowany tutaj wjazd. Ja nie mam jak wam przybliżyć, ale jest tutaj coś jakby na kształt zmodernizowanego tam w prawym górnym rogu jakiegoś wjazdu tutaj. Tu jest chyba to lekko pomodernizowane, ale może mam tylko wrażenie, bo tu normalnie była taka droga, wydaje mi się. I tu coś zostało zmienione. Yy, budyneczek jest ten sam, więc tu się nic nie zmieniło, jeśli chodzi o mapę. Tu ogólnie na tym terenie też się chyba nic nie zmieniło. Yy, tu przy Biedronce wszystko było. Nie, tutaj nic nie widzimy poza tym czymś. Tutaj jakaś wysepka, to mnie ciekawi właśnie. No i poza tym to w zasadzie nie ma e, tak to żadnych zmian. I ten, moi drodzy, bot, co się z nim stało? Jestem w ogóle ciekawy. Aha, bo go nie widać i później po odsunięciu kamery go nie ma, więc ciekawy. Boty sobie przyjeżdżają i patrzcie, jak on stoi, no to bot się zatrzymuje, więc super system naprawdę bardzo dobrze działa. Wygląda, więc jak widzicie, zatrzyma się coś na przejeździe, na przykład jakieś auto się zepsuje, to bot stanie i no. Kole- jeszcze zauważyłem, niestety boty nie używają kierunkowskazów, no i co, bot sobie skręca. Niestety nie użył kierunkowskazów, ani ten, ani ten. No i to w zasadzie tyle. Jeśli się wam podobało, subskrybujcie kanał. No i co, trzymajcie się, cześć!